Jedna panna gąbkę trzyma, w wodzie macza i wyżyma, druga mnie pod boczki bierze, nieszczęśliwe ze mnie zwierzę. Ajaj, gwałtu rety, to się dostał w pięć rzece. Od tej rannej kalety pewno żyw się nie wykręcę. Jedna trzyma, druga myje, ajaj, ledwo żyje. A pfe kotku, pfe brudasku, masz futerko pełne piasku. Umyć cię też muszę z brudu. Dla pracy tyle trudu, a ty wrzeszczysz, kotku bury, jakby cię kto darł ze skóry. I ty, żuczku z wachoniku, nie piszcz, nie rób tyle krzyku. Dalej, prędko, łeb i uszy, ręcznik potem cię wysuszy. A to boskie z nimi skalanie, nie wrzeszczę tak, mości panie. Dobrze, dobrze, moje dziadki, kto się myje, ten jest gładki. Dużo mydła, dużo wody, nie przynosi nigdy szkody. Ale która to z was sama płacze, gdy ją myje mama?